Rozpoczęła się ta rywalizacja, a tymczasem Tobiasz Musielak nieoczekiwanie fantastycznie rozpoczął ten bieg, tymczasem zamknięty nieco Adrian Miedziński odpuścił sobie, teraz dopiero atakuje Kima Nilssona. No i zobaczymy, w jakim stylu będzie to robił Tobiasz Musielak, natomiast teraz pokazał klasę, no i już pogubili się obaj zawodnicy zespołu tarnowskiego, ale Ernest Koza ma za plecami Adriana Miedzińskiego, który teraz wysforował się na drugą pozycję, ale Koza jeszcze w odpowiedzi ripostuje bardzo udanie. Zacięta walka tej trójki, ostatnia prosta przed nami, jest Musielak na miejscu pierwszym, Miedziński przyblokował teraz jeszcze skutecznie Ernesta Kozę. Ależ zacięta walka przy wejściu w pierwszy wiraż, ale Tobiasz Musielak znów tym razem przesunął się na pierwszą pozycję. Na drugim jest Michał Gruchalski, na trzecim dopiero Chris Holder. Czyżby Australijczyk miał uznać w końcu wyższość któregoś z zawodników tarnowskiej drużyny? A teraz kapitalnie pomknął Michał Gruchalski do przodu. Zacięta walka z Tobiaszem Musielakiem, ależ w tej chwili blisko siebie obaj ci zawodnicy i zobaczymy. Na razie Gruchalski udowadnia, że warto na niego było postawić. Teraz Wiktor Kułakow przedziera się na pierwsze miejsce. Tam szuka sobie także pozycji Adrian Miedziński, by powalczyć z zawodnikami gospodarzy. Na razie bardzo ciasno. Ernest Koza nie odpuszcza, ale także nie odpuszcza Adrian Miedziński. Nie chciałby zakończyć tego występu dzisiaj bez punktu. Jest Peter Ljung, wreszcie dwójka tego zawodnika. Jeszcze defekt motocykla Miedzińskiego, a więc skończyło się 3-3 w tym 15. wyścigu dnia i ostatecznie 33-57 przegrywają żużlowcy zespołu gospodarzy z zespołem Apatora Toruń.